Katolicki Uniwersytet Lubelski od wielu lat podejmuje programy, które są adresowane do osób przebywających w zakładach karnych. Kiedy nas pytają, dlaczego my, to zawsze jest odpowiedź, która wypływa z potrzeby serca, która mówi, że Katolicki Uniwersytet Lubelski, kierując się zasadami Ewangelii, idzie w miejsce, gdzie jest potrzebna ta posługa samarytańska. I widać wyraźnie, że jest ona doceniana przez więźniów, wiedząc o tym, że nikt w świecie nie podejmuje tego rodzaju działalności w tak szerokiej skali.
Dzięki temu y, obcowaniu tutaj z profesjonalną kadrą dydaktyczną i możliwościami, jakie mamy tutaj y, z strony KUL-u, człowiek sam w sobie się rozwija.
Studia w takiej formie więziennej, w tym więziennej osłonie na pewno wyglądają trochę inaczej niż studia na wolności. A myślę, że edukacja jest akurat jedną z najlepszych form, tak? Można faktycznie poświęcić się, żeby nie zmarnować tego czasu tutaj.
Znałem wszystkich tych studentów, którzy przez te lata przeszli ten etap i widziałem zmianę. Nie we wszystkich, nie w każdym, ale wielu z nich rzeczywiście zmieniało się na plus.
No, kształcić się można wszędzie, tak? Czy w miejscu właśnie takim jak więzienie, czy na zewnątrz. Wiadomo, no tutaj jest może, można powiedzieć, że jest więcej czasu na to, tak? Bo po prostu na zewnątrz ludzie pracują, rodziny mają, a tutaj po prostu no, jest sporo czasu i można go jakoś po prostu spożytkować, tak?
Nasza obserwacja z tych ostatnich dziesięciu lat i również informacje, jakie odbieramy, również przez służby penitencjarne, wyraźnie wskazują, że otrzymując dyplom ukończenia studiów zarówno licencjackich, jak i magisterskich w pracy socjalnej, a obecnie w naukach o rodzinie. Więźniowie opuszczający zakład karny znacząco lepiej funkcjonują w życiu społecznym, odnajdują bardzo szybko właściwe swoje role, zadania, daje im to poczucie wartości i z tych trzydziestu jeden, którzy ukończyli studia, tylko dwóch ponownie wróciło do zakładu karnego.
Czy teraz mam świadomość tego, że jeżeli bardzo mi na czymś zależy i faktycznie podejmę odpowiednie kroki i jestem przede wszystkim w stanie jakoś sobie obrać cel konkretny, który chcę zrealizować, to mam świadomość, że im więcej pracy i wysiłku włożę, tym, tym pewniejszy będę, że go osiągnę, nie?
No, robili się otwarci, otwarci na świat, otwarci na drugiego człowieka, uspokajali się. Nagle się okazywało, że potrafią w więzieniu się odnaleźć, znaczy w tym takim pozytywnym znaczeniu, że znajdują tą drogę dla siebie na przyszłość.
A obiegowa opinia mówi, że najtrudniej jest współpracować, pracować z więźniami o długich wyrokach. Nic bardziej przeciwnego. Osoby, które przebywają dłużej w zakładzie karnym, chcą, chcąc się dostosować do tego czasu przebywania, są bardziej otwarte na współpracę, nie, chętniej pozytywne relacje nawiązują zarówno ze swoimi kolegami z celi, jak i z tymi, którzy prowadzą zajęcia, są bardzo dobrymi studentami, wywiązują się ze wszystkich swoich zobowiązań, są chętni do podejmowania wszelkich aktywności, które są poza celą, bo trzeba pamiętać, że w zakładzie karnym wszystko, co się dzieje poza celą, jest nagrodą. I również studiowanie jest nagrodą.
Chciałbym ukończyć magisterium z wynikiem bardzo dobrym. To jest moje założenie i zrobię wszystko, żeby dopiąć to do końca. Wydaje mi się, że na dzień dzisiejszy jestem na dobrej drodze. Od siebie mogę dodać, że chciałbym polecić to innym osobom, które mają, mają możliwość i mają chęć w ogóle podjęcia tego i zaznaczyć tutaj jedną rzecz, że robimy to tylko i wyłącznie dla siebie.